Cześć wszystkim, z tej strony Damian. Witam w kolejnym odcinku mojego kanału. Powiem Wam, prowadzę ten kanał już od ponad roku i dalej chcę kontynuować moją taką kryptowalutową podróż. Chciałem Wam też powiedzieć, że jestem naprawdę podekscytowany, że mogę być tutaj razem z Wami, dzielić się moimi spostrzeżeniami, opiniami, przemyśleniami co do rynku krypto. Pragnę też podkreślić, że to, co tutaj znajdziecie, będzie w pełni subiektywne. Ci, którzy mnie subskrybują, to już mnie znają i wiedzą, jak prowadzę kanał. Nie będę owijał w bawełnę, nie będę prezentował tylko jednej strony medalu. Będę przedstawiał to, co uważam za prawdziwe i istotne, nawet jeśli może to nie zawsze odpowiadać popularnym narracjom czy oczekiwaniom. Za to mogę tylko przeprosić. Rozumiem też, że kryptowaluty to obszar pełen niepewności, emocji, ryzyka. Wiem, że każdy z Was ma swoje własne cele, oczywiście strategie i podejście do inwestowania, ale moją taką misją jest dostarczyć Wam wszystkim oczywiście jak najwięcej wartościowych informacji, abyście mogli podejmować świadome decyzje i być świadomymi ryzyka, jakie niesie ze sobą ten rynek. No bo rynek krypto nie bierze jeńców. Jest to trudny rynek, naprawdę. I im szybciej sobie to uświadomimy, to tym będzie nam łatwiej rozgrywać ten rynek. O tym musimy pamiętać. Będę się też starał na tym kanale być jak najbardziej rzetelny i starannie w sposób przemyślany swoich wypowiedzi i subiektywnych opinii dzielić się tym razem z Wami, ale musicie też pamiętać, że jestem tylko człowiekiem, jestem gościem takim samym jak Wy, każdy z nas i to, że uczę się też na błędach. Nie ma ludzi nieomylnych. O tym musimy pamiętać. Jeśli ktoś popełnia jakiś błąd lub ja popełnię błąd, to ja zawsze to biorę na klatę, zawsze się do tego się przyznam, zawsze to postaram się jakoś skorygować, bo to jest też bardzo ważne, prowadząc kanał. Dlatego też zachęcam zawsze do dyskusji, do wyrażania swoich poglądów, do komentowania, oczywiście z zachowaniem poszanowania drugiej osoby. No bo trzeba mieć wzajemny szacunek i zrozumienie do tego, że ktoś może nie mieć na tyle wiedzy w danym temacie, bo też może się dalej uczyć. Ja się cały czas uczę, mimo tego, że mam 40 lat. Uwielbiam się uczyć.
Chociaż w życiu wiele razy dostałem po dupie, ale to mnie też zmotywowało do tego, żeby cały czas sobie podnosić poprzeczkę i cały czas podejmować jakieś wyzwania, no bo o to w życiu chodzi. Ale jest to ciężka praca, taka prawda. Pragnę też podkreślić, że nie jestem tu po to, aby kimś manipulować, czy wmawiać wam, że znalazłem jakąś magiczną formułę na sukces. No to nie jest miejsce na obietnicę łatwego bogactwa. Chcę też, abyście mieli tego świadomość, że inwestowanie w krypto to długa droga, naprawdę długa, długa, wyboista, pełna wyzwań i niepewności. Ale pomimo tych trudności ja zawsze wierzę w potencjał kryptowalut, bo tam jest ogromny potencjał. W sieci są pieniądze, technologia bardzo mocno się rozwija, technologia blockchain i tu jest mega, mega potencjał. I trzeba pamiętać o tym, żeby się tym inspirować, żeby być podekscytowanym tym, co może przynieść właśnie nam przyszłość i wierzyć w to, że ucząc się oczywiście i słuchając nie mnie, ale ludzi, którzy mają coś ważnego do powiedzenia i wyciągając z tego wszystkiego najważniejsze rzeczy, będziemy w stanie rozegrać jak najlepiej ten rynek. To tyle, jeśli chodzi o taki wstęp. Dziękuję Wam za to, że tutaj jesteście, że Wasze zaangażowanie jest takie samo jak moje, nawet czasami większe. No dziękuję Wam za to, że komentujecie, że subskrybujecie ten kanał, bo powiem Wam, że czekają nas tutaj takie niezapomniane chwile, wyzwania i możliwości, z którymi się tutaj dzielę razem z Wami, ale Wy też się dzielicie swoimi przemyśleniami w komentarzach, jak rozkminiacie rynek, jak rozkminiacie projekty. Wiele też się nauczyłem od Was, bo o to w tym chodzi. I za to chciałem też Wam podziękować i wszystkim tym, którzy oczywiście subskrybują ten kanał, którzy są tutaj na kanale. Ale już nie przedłużając, dzisiaj wiadomości. Zobaczymy, co się dzieje w rynku kryptowalut. Pierwsze co, CryptoBubbles, bąbelki, kapitalizacja miesięczna, kapitalizacja plus tydzień, jak sobie poradziły kryptowaluty. Jesteśmy tutaj na wykresie jakby takim miesięcznym, no nie na wykresie, ale na takim porównaniu, jeśli chodzi o projekty, które w ciągu miesiąca zrobiły jakie wyniki.
Co możemy tutaj zauważyć, to to, że no Hex, największe Bubbles, minus 75%, Pepe, Flow, także te projekty najbardziej dostały po dupie. No ale XRP plus 18%, wszystko inne dwucyfrówki. No Hex tutaj najbardziej oberwał. Weźmy sobie z tygodnia, co się dzieje. Także widzimy PLS, Hex, Dash, Mana, Sand. No to są wyniki walki SEC-u z Coinbase'em i z Binance'em. Nie za ciekawie się robi, powiem wam, nie za ciekawie się robi. Ja myślę, że w takim momencie powinniśmy właśnie siedzieć w Bitcoinie. Oczywiście możemy mieć jakąś alokację na jakieś shitcoiny, ale w bardzo małej proporcji. Ja już o tym też trąbiłem i będę o tym trąbił cały czas. Wiecie, ludzie, jak miał tak powiedzieć szczerze, też coś od siebie, ludzie chyba uwielbiają, jeśli ktoś im sprzedaje marzenia, bo ludzie chcą żyć marzeniami, widzą innych, którzy gdzieś tam chwalą się swoim bogactwem i chcą też osiągnąć to bogactwo. Ja wam powiem, to jest dobre, bo chcieć dążyć do jakiegoś bogactwa, do tego swojego pierwszego miliona, to jest to coś, co nas napędza i tak trzeba myśleć, ale musimy zawsze pamiętać, że jest wiele osób, które w mediach oszukują, w internecie oszukują, no i tak to wygląda i trzeba być świadomym tego, że tak to się dzieje. Ale nie przedłużając, ja mogę tak gadać i gadać, ale to nie o to chodzi, to musimy się skupić na tym, co się dzieje w rynku krypto. Fear and Greed Index, jesteśmy na 46 punktach, czyli Fear, no ale sobie przypomnijmy, co było jeszcze rok temu. Tutaj byliśmy na 10, na 12 punktach, także nie jest źle, ale jest cały czas strach. Jak sobie tutaj zjedziemy niżej, mamy Crypto Fear Greed Index over time i powiem Wam, jak tutaj byliśmy na tych poziomach, to były najlepsze momenty do tego, żeby zainteresować się rynkiem i żeby gdzieś sobie wejść. No tutaj widzimy tendencję wzrostową, no ale tutaj mamy po tym, co się dzieje na rynku, jakiś strach. No strach zawsze będzie towarzyszył inwestycjom i rynkom finansowym, no ale jak to guru inwestowania powiedział, jak się krew leje, to trzeba wtedy kupować. Coś w tym jest, ale nie każdy się tego trzyma.
Płynnie przechodzimy do najważniejszych takich newsów, które sobie wykopałem i które chciałem Wam pokazać. Mianowicie Ripple kontra SEC, dokumenty przemówień Hinmana w końcu upublicznione. Oczywiście wszystkie linki zostawię w opisie. Nie musimy wiedzieć, przepraszam, nie musimy widzieć potrzeby regulowania Ethera, tak jak jest on obecnie oferowany jako zabezpieczenie. Cena XRP skacze o 7,4%. Dokument powiązany był z dyrektorem Wydziału Finansów Korporacyjnych Amerykańskich Komisji Papierów Wartościowych i Giełd SEC w latach 2017-2020 Williamem Hinmanem. Został upubliczniony po tym, jak Ripple zwrócił się do sądu o ich udostępnienie. Także powiem Wam, co do tego artykułu, myślę, że Ripple ma bardzo dużą szansę, żeby wygrać SEC-iem, a to będzie miało duże przełożenie na to, co się dzieje na rynku. Lecimy dalej. Niepewność i zmienność popchną Bitcoina do granicy 1 miliona dolarów, twierdzi Cathie Wood. To jest bardzo ciekawe. W ciągu ostatnich kilku lat Cathie Wood, dyrektor generalny ARK Invest, była i jest jedną z najsilniejszych zwolenniczek Bitcoina. Przedstawia prognozy dotyczące tego aktywa cyfrowego, które według jej przewidywań ma osiągnąć milion dolarów. No powiem Wam, ja wierzę w to, że Bitcoin prędzej czy później osiągnie ten milion dolarów. Tak został zaprojektowany i tak w takim kierunku to aktywo zmierza. No na pewno na to potrzeba wielu, wielu lat, ale myślę, że za mojego życia jak najbardziej się doczekam tego i życzę sobie tego oczywiście. Link w opisie tego artykułu. Tutaj mamy artykuł z bankier.pl. Unia Europejska zaczyna regulować rynek kryptowalut. Spełniliśmy obietnicę. Także we wtorek, wczoraj Rada Unii Europejskiej przyjęła rozporządzenie o rynkach kryptowalutowych MiCA, ustanawiając tym samym pierwsze unijne ramy prawne dla tego sektora. Nowymi regulacjami objęto kryptoaktywa, emitentów kryptoaktywów oraz dostawców usług kryptowalutowych. Czyli Unia bardzo mocno reguluje poprzez MiCę cały sektor kryptowalutowy. Ja Wam powiem, jak ja to postrzegam. Na pewno są tego plusy i minusy, na pewno będzie większa adopcja, będzie też musiało być większe bezpieczeństwo tego rynku, nie będzie to też taki dziki zachód. I to nam mówi jedno, mianowicie to, że rynek krypto idzie w pełne ramy regulacyjne, może tak to nazwę, no bo to było nieuchronne. To jeśli ktoś myślał, że ten rynek nie będzie regulowany, no to był w błędzie. Ja o tym też mówiłem wcześniej.
Zobaczymy, co się z tego rozwinie, jak to będzie wyglądało. Artykuł nie za długi. Ja nie będę tego wszystkiego czytał, bo musiał tutaj spędzić, słuchajcie, z 2 godziny i objaśniać. W skrócie, linki w opisie, każdy może sobie wrzucić, przeczytać i potem ewentualnie wrzucić jakiś komentarz, co o tym myślicie. Tutaj kolejny ciekawy artykuł. Giełda Crypto.com zamyka swój amerykański oddział. Także Crypto.com zawija się z rynku amerykańskiego. Wstrząsy na amerykańskim rynku kryptowalut. Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd występuje przeciwko patentom branży Binance i Coinbase, co rzuca cień niepewności na przyszłość cyfrowych walut w Stanach. Crypto.com odpowiada na niepewną sytuację rynku, czyli chcą być troszeczkę przed, no i zwijają się, bo nie chcą też, żeby SEC się przyczepił do nich, no bo to też pewnie będzie miało duże przełożenie na wyceny i dlatego chcą być przed, a nie po. No myślę, że to jest dobry ruch z ich strony, bo z perspektywy rynku w Stanach Zjednoczonych i ludzi, którzy są gdzieś związani z Crypto.com, no nie jest to za ciekawe. Kolejny artykuł. Wieloryby akumulują około 1000 bitcoinów dziennie. Coś wiedzą, to jest ciekawe. 12 czerwca na kanale Crypto Rus opublikowany został film pod tytułem Bitcoin is following this pattern. Materiał rozpoczyna się od omówienia niedawnych działań amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd SEC przeciwko Binance i Coinbase, które wywołały znaczne spadki na rynku krypto. George podkreśla, że te działania zmuszają ludzi i projekty do opuszczania USA, co jest szkodliwe dla pozycji tego kraju na globalnym rynku krypto. I w sumie to nie było chyba do tego artykułu, no ale nieważne. Wieloryby przygotowują się na halving. I to jest, wam powiem, fakt, bo ruchy na Glassnode wskazują na to, że grube portfele bardzo mocno akumulują. Tutaj gość odcinka omawia potencjalny wpływ, jaki miałby opuszczenie USA przez Coinbase, opisując go jako potencjalne wydarzenie czarnego łabędzia, które mogłyby oznaczać początek końca dla kryptowalut w USA. Czyli ta wstawka, którą tutaj przeczytałem, było do tego artykułu. Gdzie tutaj jest coś takiego bardziej ważnego? Pomimo wyzwań regulacyjnych George utrzymuje bycze stosunki do Bitcoina, opisując go jako największy agregat wartości zabezpieczenia przed inflacją i podkreśla, że wieloryby nadal gromadzą najstarszą z kryptowalut pomimo zmienności rynku, prezentując dane, które wskazują, że najwięksi inwestorzy akumulowali około 1000 bitcoinów dziennie przez ostatnie 2 miesiące, co wskazuje na ich zaufanie do przyszłości bitcoina. To, że wieloryby akumulują, to Jest wiadome właśnie od jakiegoś pół roku, bo akumulowali od dołków i cały czas akumulują. I tak jest z reguły zawsze przed halvingiem. Wiecie, to jest smart money. Oni wiedzą, kiedy sprzedawać, kiedy zacząć dystrybucję, kiedy ubierać ulicę, kiedy potem sobie pomalutku akumulować. No ale jest to fajnie, że to można gdzieś dostrzec, bo jest to jakiś tam sygnał, że czekają nas oczywiście jakieś wzrosty. Kolejny artykuł. Amerykańscy kongresmeni chcą dymisji George'a Genslera. Także ten pan ma swoje ostatnie 5 minut. No i członkowie Izby Reprezentantów Stanów Zjednoczonych mają już chyba dość tego, co robi Gary Gensler. Chcą usunięcia go ze stanowiska przewodniczącego Komisji Papierów Wartościowych i Giełdy SEC. Kongresmeni mówią dość. I to jest to, co ja mówiłem w ostatnim chyba, czy przedostatnim odcinku, że musimy pamiętać, że są ludzie, którzy są bardzo mocno pro, jeśli chodzi o krypto i im jest to na rękę, co ten gość wyprawia, bo psuje im interesy. I wiecie, to nie jest gość, który ma taką władzę, że może robić sobie, co mu się podoba, chociaż widać z tych jego poczynań, że tak robi, ale są ludzie, którym się to nie podoba i będą dążyć do tego, żeby tego pana usunąć ze stanowiska. No to jest dobre, to jest dobre. Jeszcze lepsze będzie to, jak zobaczymy gościa, który obsadzi to który będzie obsadzony na tym stanowisku za Gary'ego, który będzie bardzo mocno na tak, jeśli chodzi o kryptowaluty. Wtedy zupełnie narracja Stanów Zjednoczonych może się zmienić. No ale zobaczymy, zobaczymy. No ten pan już pokazał, jakim jest gościem. Pokazał się ostatnio, był przecież mocny wywiad z nim i był wzywany pod kongres, miał zadawane niewygodne pytania, na które nie potrafił odpowiedzieć w sensowny sposób, w rzeczowy sposób. Jego wypowiedź też przed kilku lat jest i krąży po internecie, co mówił na temat Ethereum. Pan Gary Gensler starał się też o stanowisko w Coinbase, w Binance, ale dostał czapkę. No i nie wiadomo, czy tutaj się mści, czy druga strona właśnie ludzi, którzy chcą, mają w tym interesy, chcą tutaj bardzo mocno nacisnąć i zakazać działań giełd i rynku kryptowalut. No ale wiecie, oni z tym nie wygrają, z Bitcoinem nie wygrają, z kryptowalutami nie wygrają. Fakt, że rynek Stanów Zjednoczonych jest bardzo mocny, znaczący, kluczowy, no ale jeśli oni zamykają się teraz na kryptowaluty, to inne kraje się otwierają, choćby Hongkong, Chiny, gdzie Chiny bardzo też mocno zamykały się na krypto, teraz się otwierają, bo chcą ten rynek zgarnąć, jak największą ilość tortu dla siebie. No i zobaczymy, jakie to będzie miało przełożenie. Link oczywiście w opisie. I Binance US spadnie, a Bitcoin wzrośnie do 1 miliona dolarów. A to już było tylko, że w bankier.pl chyba. Oczywiście na koniec za wszystkie komentarze dziękuję. Powiem Wam, powrzucałem troszeczkę sobie shortów, pobawiłem się tymi shortami. Widzę, że tutaj też jest dużo łapek w górę i duże zainteresowanie. Widzimy się w następnym odcinku, gdziekolwiek jesteście, z fartem. Trzymajcie się.